Mówić o... Chociaż nie mogę wam zdradzić, o czym będziemy mówić, bo zaraz, zaraz o chemii, dokładnie. I teraz tak, zadam wam kilka pytań. No na początku musimy sobie trochę podsumować poprzednie lekcje. I teraz odpowiedź ustna dla was. O dziwo wprowadzamy nowe zasady. Dobra, przypominamy sobie pojęcia z poprzednich lekcji.
Nawet jeden mały gest, jeden dotyk nieba, żeby znaleźć w każdym z nas jeden wspólny wielki raj, który da nam skrzydła i pozwoli dotknąć gwiazd. To dla takich chwil całe życie wędrówką. Jeden dar, jedno własne skrzydło, żeby potem poczuć wiatr. To dla takich chwil całe życie w szaleństwie. Oto mam, oto mam moje małe niebo, oto mam moje małe piekło, oto mam moją wielką ziemię, oto mam moje małe niebo, oto mam moje małe piekło, oto mam moją własną ziemię.
Mamy dwa roztwory. Co jest? Jest osad.
Dlaczego spadam?
Osad barwy. Czyli
Żeby wznieść się ponad mrok.
Dobrze. Co jeszcze? Co jeszcze było w części tej nawiązującej pani Agnieszko Pająk? Pani Agnieszka to pani. No to nie, już nie. Pani i pani Ewelina.
Oto mam moje małe niebo, oto mam moje małe piekło, oto mam moją wielką ziemię, oto mam moje małe niebo, oto mam moje małe piekło, oto mam moją własną ziemię.
Zaraz ruszamy się w taniec.
Dlaczego spadam? Jeden mały, wielki świat, dziwny świat w szaleństwie, oszukując rajem niespełnionych marzeń.